Napisał jeszcze przed wyłączeniem streama.
A. A to szkoda.
No.
Miau, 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 miau. Jakby co, to masz dziesięć sekund.
Dobra, no jestem już. Gdzie lecimy? Możesz zaznaczyć.
Okej. Mm, to jak już będzie w bucie.
Dobra.
Mm, tam.
Dobra.
A ty masz ochotę rankedy grać, czy po prostu takie normalne?
A rankedy to są też tutaj, na tej mapie?
No, chyba ta.
No to m- moglibyśmy rankedy w sumie też, no.
No, to wbijemy sobie. Ja chyba mam złoto.
O, no to... To fajnie będzie się grało, bo...
Albo srebro.
Fa fajnie będzie się grało, bo będę mógł nafarmić klipów w sumie na...
Hmm.
Na zawodnikach.
Jak będziesz popularniejszy, to będziesz grał rankedy z widzami. Czasami customy.
No, no. No, chciałbym, chciałbym. Parę widzów tutaj, żeby oglądało więcej.
Mam nadzieję, że będzie tak.
No, postaramy się.
Hmm. Będę mógł ci pomagać. Bo to się znam trochę.
Jasne. <laughs> No. Kopę, kopę lat, nie?
Hmm.
Pompa. Tutaj.
Dobra, ja mam R P G jakieś. O, rakieta kierowana.
Dobra. Chcę stąd wyjść.
No, żeby zrobić ten, ta, taki trik, że bo ja mam tą rakietę e, kierowaną.
Okej.
I bym mógł na przykład sobie polecieć.
Jaki t...
Ja.
Jo, no, kie- kiedyś to robiliśmy ze znajomymi.
Hmm. No to widziałem tam kiedyś na YouTubie, ale jeszcze tego nie robiłem.
Mam... Mam prezent dla ciebie. Masz.
Jaki?
Tutaj.
Jej, fan. Jaki? O, krzak. Będę gruby.
<laughs> Twój ulubiony.
<laughs> Będę sumo.
No. <laughs>
A. Sumo.
Ja wiem mm, właśnie, Gobra, że te, na takich ciekawostkach i ten można, ale mm, ja nie wiem, czy bym w taką stronę szedł ogólnie. Czy po prostu nie grać, nie, nie, ro- nie, nie być napoconym Fortnite'owym graczem.
Znaczy, ja ogólnie tak na razie odpalam testowo, ale co będę chciał robić jeszcze nie wiem, zobaczę. Ej, tu nie, kewika żadnego nie było.
E, ja mam ten Nisa.
Masz coś? O. <laughs> Ziome, ziomeczek tutaj na full kewie już.
Mm.
A ja się opierdziulam.
Mhm.
O, tu jeszcze jest, jo. Dobra, możemy iść na ten przyjemny park, nie? Dojechać.
No. Nudno.
Idziemy tam?
No.
To dawaj.
Mam nadzieję, że wygramy teraz.
A chcesz... No możemy się postarać. No, też tak my myślę, bo skakać tak z gry na grę to ten... To ciężko. Może być. Też mi by się nie chciało takiego czegoś oglądać. Każdy ma jakieś tam preferencje, nie? Swoje. A ty, ym, Gobra, oglądasz ogólnie Fortnite'owców, czy coś jeszcze oglądasz?
Ja?
Nie, Gobra, Gobra.
A.
Jest chłop na tym, tutaj.
Dobra.
Tylko ten, tylko...
Rzucam R P G.
Czek, czekaj, czekaj, może bliżej podejdźmy. Na razie póki jest niespodzianką dla nich to, że podchodzimy. Bo ja mam itemy na blisko do bicia. Dobra, widzę, on tutaj biegnie.
W sumie też.
Ja, ja mu chcę przykleić tego czepiaka. Dostał. Dobra, to jest bot jakiś.
A, to ja myślałam, że w domku jest.
Ja nie mam nic na daleko.
Ja mam. Mogę ci dać.
A, a M-kę potrzebuję, wiesz? Bym potrzebował.
Proszę.
Chodź, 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 mam chłopów.
Idę.
U.
A plecy?
O.
Nie można tak nawalać. No, no, no. Nieładnie tak. Dobra, już od razu R P G daję.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
Pum, dostał. trzydzieści.
Ja się leczę, bo lipę mam.
I Kabum!
Dobrze, dobrze, jeszcze w niego. Jeszcze w niego musisz ładować.
Lecę, lecę. Dwóch mam.
Idziemy, idziemy. No idę.
Oni mają lipę. Oni już matca nie mają. Już mają tylko ten. Metal. Już nic nie mają.
Dead. Ja się leczę, poczekaj na spokojnie, cofnij się i schowaj się. Bo ja mam mało H P cały czas. M-kę potrzebuję, wiesz? Mają tam?
Mhm.
Ich ceki? Czy twoje? Uciekaj.
Okej.
Dobra, dat.
Brawo.
Wszyscy? O, Skar złoty, no nie mogę.
Ja robię kabum.
Jezu, ciężko było.
Hmm.
Daisy, raz to oglądasz? No, no. Czaję. Dobra, ja potrzebuję apteczki czy czegoś.
Nie wiem, ja nie mam.
Patrz, patrz jakie itemy tutaj są. Mm.
Gdzie?
Mm. Dobra, to mogę wrzucić w sumie za, nie wiem.
O!
Za to. Lecimy stąd.
O! Oho, poczekaj.
No.
A, nie, poczekaj. Bym musiał pozbierać trochę drewna.
Jo, ja też mało maców mam.
No, by się przydało pozbierać.
Pyry, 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 pyry. Nie chciałem tego zrobić.
O, snajpa. Moje ulubione. Ja jeszcze zrobię jeden, kolejny raz kabum.
Na tem. Na, na jeziorku się biją.
Kabum.
Idziemy?
No. A masz naboje do R P G?
Mm, mam, ale potrzebuję. Oj, dostałem bombę.
O!
Yy, tak, sześć koła bitrate ustawiłem, no.
Dobra.
Jestem ciekaw, czy podjadą. Nie, snajpią.
O, sto pięć dostał.
Nice, nice. Dobrze.
Już ja mam naboi do snajpy.
Ja mam.
sto cztery.
Nice, nice, ładnie, chodź.
Czekaj, no ja ich trochę posnajpię.
Mhm. Jadą w prawo.
Dostałem heada. Dostałem, dostałem. Z pleców. O Jezu. Z metalu musisz nabudować boksów. Z metalu. Z metalu boksów parę, no.
Nie mam już metalu.
Aha, ma, masz, masz. Masz ze mnie wszystko. Leży na ziemi. Pospamuj po prostu.
A tu jeden jest.
E, e, zabijesz go.
Mam nadzieję, bo on dobry.
Nie. Dawaj go. Oj.
O, o.
Zabuduj się i ulecz.
Ja nie rozgrzany byłem.
Dobra, to nic. Teraz będzie lepiej.
Dobra. To teraz rank rankedy czy nadal?
A dobra, no jo, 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 idziemy na tego rankeda, dawaj do lobby. Pamiętam swój pierwszy wygrany mecz Fortnite'a, oj, chyba każdy pamięta.
Idę, idę.
No i taka ta jało, jałowość tego wszystkiego.
<laughs>
<laughs> O, pamiętam jaki stresik był, nie? A był stresik.
Aż jakie stare czasy.
No.
Stare, stare.
Ale kurde, słuchajcie, no. Stresik był, a teraz to już nie to samo. Dobra, gdzie tu się ustawia arenę? Pary, O G, kolekcja gier, dzieło Epic, to będzie tu. Fortnite O G, gra rankingowa, li-, linia ognia, Battle Royale, zero, o Jezu, ile tego <laughs> jest.
<laughs>
Ja nie mogę. Pary, Royal, królewska impreza, nie, no nie. To będzie rankingowa linia ognia?
E, nie, O G powi- powinien być ranked, ale chyba nie ma.
No wiesz co, ja, ja...
Bo pewnie usunęli.
No ja nie widzę właśnie, żeby było... E, czekaj, rankingowa reaktywacja jest. Aha, reaktywacja.
Mm.
To co chcemy?
Nie wiem, możemy...
M-, je-, jedziemy dalej to samo.
Chcesz nadal O G?
Co to jest? Sklep Fortnite, rozumiem.
Dobra.
Myk, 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 myk.
To najwyżej jak będziesz miał ochotę, to możemy ten. E, później reloada.
No spoko, zobaczymy. Był stresik, był. Tak jest.
Juice WRLD.
Hmm. Co? Nie widziałem tego. Kapitan Ameryka.
Nie pytaj.
Hmm. Maja, ha, ha. Ja tutaj gadam głupotki. A mój piesek za mną próbuje zasnąć.
<laughs> A jak ma na imię?
Hałka.
O, a, to nie. A ja mam żółwia.
No, no. Co ty gadasz?
No.
Ile ma lat?
Rok.
A to malutki.
No.
Są żółwie, żółwie długo żyją.
Mm, z jakieś dwadzieścia lat.
No, ale są różne takie inne żółwie, nie? Co żyją po sto.
No.
No.
Ale ja mam takiego, który chyba żyje po dwadzieścia.
A, no. Ja miałem pieska, który siedemnaście lat żył.
O, to dużo.
No, kundel, kurde.
Dla pieska.
No, dużo, dużo.
O.
Już przy, do takiej starości przeżył, nie? To, totalnej.
No.
No, o, fajna psina była, kurde.
A ja akurat miałam kota i zginął, kiedy miał siedem miesięcy.
Zginął, czyli tragicznie zma- umarł?
No.
O, co się stało?
Przez chorobę.
Aha. Oj, no to jest to, nie, że kurczę.
Taki malutki, taki młody.
Coś się, coś się wydarzy niedobrego i ja kiedyś w jednym sezonie miałem level trzysetny. O, ty spoceńcu go obrazku, ty może kurde byś pograł z nami tutaj na kompie.
Też miałem.
No, ja chyba też tak do trzysetnego.
Chyba. Nie, dwusetny miałem.
Ja tu lecę. O, ty też widzę.
O, też.
Dobra, mam pompę niebieską.
Drugi. O, no.
Idę, idę na stację zlutować.
Pompka. Najlepsza rzecz w Fortnite.
Ja też mam.
Najgorszy impuls w Fortnite.
O.
O, dwóch mam. Dwóch mam.
Po, podbijają? A ty już dojechałeś. Idę.
To ja uciekam. O nie, w upadku.
No.
Właśnie dlatego nie lubię tego impulsu.
Ja potrzebuję ten, potrzebuję jakiejś M-ki. Albo S M G. Coś na zmianę.
Ale potrzebuję coś do leczenia.
O. Masz, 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 masz.
I?
Masz. Dobra. Leci coś, uwaga.
Jej, żyję.
Chodź, chodź, chodź.
Uważaj, plecy mamy.
No.
Aj, kurczę, nie dało mu kołna.
Ja nic nie mam prawie.
To giniemy.
Mm.
Nie sądziłem, że on coś będzie ogarniał.
Mm. No.
Nie wrócisz do Fortnite'a? No rozumiem, też mam znajomych, którzy nie chcą już wrócić i w sumie zagrają raz na ruski rok zero budowania, postrzelają i potem nie ma ich, bo grają w Valoranta albo w jakieś World of Warcraft czy coś.
World, World of Tanks.
F L C S Pickaxe miał.
Albo też... Mm. No ja, ma, ja mam też.
No.
I plecak też.
O proszę.
Mm.
Wiesz co, Mighty Ocean, zagram z tobą jeszcze jedną giereczkę i pójdę na chwilę na kreatywny, pograć jeszcze dobierane i będę kończył streama.
No możemy. Mogę też chyba kre- kreatywny. Jeżeli chcesz.
No właśnie dobierane chciałem pograć, nie? Zobacz jeszcze.
A.
No, no.
A ale to sam, tak?
Tak, no, dobierane jakieś.
A, spoko.
Nie? Ja ogólnie od zawsze taki kreatywny warrior byłem.
Mhm.
Creative warrior się mówiło kiedyś.
Czyli będziesz y, ten grał z losowymi typkami?
Tak, tak, no z dobieranymi, bo chcę troszeczkę się poprawić. Bo jak mi dobierze jakiegoś spocucha, to wiesz, będę się starał. I ten. Szybciej forma wróci, bo ogólnie słabo gram.
Nie. Też chyba tak zrobię.
No, no bo jak się nauczyć nie lepiej niż od lepszych od siebie, nie?
Mm. Tak samo w pił piłce nożnej.
Pewnie. A grasz?
No.
Ja też grałem w twoim wieku już w, w klubie.
Mm, no ja też e, chodzę w klubie ten szkolnym.
Trzymaj się, Gobra. O, no i dobrze, graj, graj. Piłeczka jest fajna, bardzo fajna jest piłeczka.
Mm. A ja chodziłem, znaczy w następny...
Trzymaj się, Gobra.
A dobra, pozdrów ode mnie go.
No. Masz, po, masz pozdro od Mighty Ocean. Masz, po, masz pozdro od Mighty Ocean. Masz po, masz pozdro od Mighty. Co to za miejscówki są? Ja tu nie latam na takie zazwyczaj.
Nie.
Ja pewnie za rok będę chodził na te, ten, do Barcelony.
Co? Co do Barcelony?
No. No za rok.
Ale co do Barcelony?
To za dwa. Do klubu.
Jak to?
No nie wiem, może się uda.
A, no to życz...
Albo za rok, albo za dwa.
życzę powodzenia.
Hmm.
Oby się udało.
Mam nadzieję.
Ja też. Kurczę, czemu no, zapominam, że jak przysprintujesz, nie? To kanceluje ci picie potki dłużej.
O. No. <gasps> Smutna buźka. Musi być szczęśliwa buźka. Mamy tutaj smutną buźkę.
Co to znaczy?
No tutaj. Podobnie to ci pokażę.
Idę. Zgliczowałem się. Ty...
Pomóc?
<laughs> Widzisz to?
Idę.
Dobra, już...
O.
Nieważne.
Pokażę ci.
Idę.
Smutna buźka. Trzeba ją naprawić.
Aha. <laughs>
Naprawiłem.
Ta. No.
<gasps> Tak we mnie?
Tak. Kurde, no jak tu wejść? O.
Już miałem cię skolapsować.
Czemu?
Nieważne.
Czekaj. Dobra, na Sadybę idziemy, chodź.
Okej. Okay.
Dobra, w sumie wszyscy poszli ze streama, to wyłączam streama, żeby sobie troszeczkę mieć przyjemności z grania.
No bo... No bo...